Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obok krzyża Jezusa stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria żona Kleofasa i Maria Magdalena. Gdy więc Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Oto słowo Pańskie. W takim dniu jak dzisiaj, który obchodzimy, łatwo nam przychodzi może na myśl, albo też przychodzi nam mówić w Kościele kazania patriotyczne, wpadać w jakąś taką megalomanię polskości, nie? Że jak to dobrze nam jest być Polakami, nie? Że Polska jest ratunkiem dla całego świata i, i cały świat w ogóle z, z, zniknie z tego świata, a Polska zostanie, dlatego że mamy Maryję za królową. Łatwo nam przychodzi może też pobiadolić nad tym, co się w naszym kraju dzieje albo nie dzieje, nad tymi, którzy nami rządzą lub nie rządzą. Łatwo gdzieś nam dzisiaj gdzieś jednać, mieszać ten tron z ołtarzem. Ale ta dzisiejsza uroczystość Królowej Polski nie mówi o tym, że, że jedynym narodem na świecie, który jest umiłowany przez Pana Boga, to jest Polska i tylko Polska się na tym świecie ostanie. Ale treścią tego, tego dnia, tej dzisiejszej uroczystości, tak jak nam słowo podpowiada, bo, bo tutaj chcemy czerpać inspirację w przeżywaniu tego dnia, ono nam mówi, że wszelkie królowanie, wszelka władza, wszelkie panowanie pochodzi od Pana Boga. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. To jest to, co Jezus, kiedy stoi przed Piłatem, mówi, że żadnej byś nie miał władzy, gdyby ci ta władza nie została dana z nieba.
I to nie jest tak do końca, że to my wybieramy Maryję za królową. I możemy, się, i możemy też się pysznić z tego, nie? Bo nie wiem, będziemy ważniejsi, bo czy możemy potraktować, nie wiem, Maryję jaką, nie wiem, w jakimś konkursie Miss, przepraszam, nie? W jakimś castingu, w jakimś... I łaskawie sobie wybraliśmy na Maryję, na królową. Ale tak naprawdę to Pan Bóg wybiera Maryję, to Pan Bóg nam daje ją jak za królową. On ją nam daje. My w tym święcie, patrząc na Maryję, patrzymy na Pana Boga. I chcemy dziękować przede wszystkim za Jego królowanie, za Jego opatrzność, za Jego troskę w naszym życiu, w naszym narodzie. To Jezus daje Janowi za matkę Maryję. To nie Jan sobie wybiera. On nie mówi: Jezu, może jak taka sytuacja patowa się wydarzyła, że no ty wisisz na krzyżu, to może bym sobie wziął twoją matkę za matkę do siebie. Tylko Jezus daje. Nie? To jest, właśnie my chcemy, my ciągle coś wybieramy. Nie? I tu stanąć w pokorze, przyjąć to, że to Bóg nam daje Maryję za matkę. On nam daje tą, ten, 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 ten taki niezwykły dar. To jest niezwykła łaska. Przyjąć od Boga, umieć przyjąć to od Boga. Zgodzić się na to, że Bóg nam to daje. Zgodzić się na to, że Bóg nam daje Maryję za matkę i za królową. Daje nam za królową i, i skoro wpatrujemy się dzisiaj w Maryję, w królową i podziwiamy wspaniałość Maryi, to wiemy, że też tak jak królowa w królestwie pokazuje, że im wspanialsza królowa, tym wspanialsze jest królestwo i, i królowa jest jakimś takim odblaskiem królestwa, to też przez tą wspaniałość Maryi chcemy popatrzeć, skoro ona jest tak wspaniała, skoro ona jest tak piękna, tak bliska każdemu z nas, to jak wspaniały musi być Pan Bóg. To jak wspaniały musi być ten, który nam daje taką królową. O tym nam mówi to dzisiejsza uroczystość. Maryja jest tą niezwykłą postacią, tą niezwykłą kobietą, tym niezwykłym człowiekiem, który nie przyciąga do siebie, nie skupia na sobie. Nie? Maryja staje się tą ikoną, tak jak w Kościele to rozumiemy. Nie? Czyli ikoną, czyli takim obrazem, oknem, przez które widzę Pana Boga. Nie? Okno nie skupia na sobie. Nie? Okno nie jest po to, żeby je podziwiać. Jakie mam piękne okno sobie wstawiłem w domu. Nie? Tylko okno jest po to, żeby przez to okno mógłbym widzieć, co za tym oknem jest.
I Maryja niczym nie przesłania sobą Pana Boga, tylko nam jeszcze pokazuje przez swoją, przez swoją właśnie tą wspaniałość, pokazuje, jak, jak piękny jest Pan Bóg. Dzisiaj dziękując właśnie Jemu za, za tą królową, którą nam daje, chcemy dziękować Jemu samemu za to Jego piękno, za to Jego wielkość. I wreszcie ona staje się matką. Dzisiaj usłyszałem takie ważne pytanie, myślę, że ważne. Mnie przynajmniej zaintrygowało, dało trochę do zastanowienia. Czy w momencie, kiedy jest ta scena ukrzyżowania, kiedy, Jezu, kiedy Jan stoi na Golgocie, czy żyje matka Jana? Dlaczego jest to ważne pytanie? Ponieważ gdybyśmy sobie popatrzyli, to w Ewangelii Łukasza mamy, mamy taką scenę, że mama Jana kiedyś szła za Jezusem. I tak mówiąc bardzo kolokwialnie, jak tu używamy takiego słowa, truła Panu Jezusowi głowę. Żeby jak pójdzie do Jerozolimy, to żeby jej synowie, Jakub i Jan, zasiedli po prawicy i po, i po lewicy, jak będzie tym królem Izraela. I nie wiem, czy Jan sobie o tym myślał, czy, czy mama Jana wtedy o tym myślała, że przyjdzie, że przyjdzie taki moment, że Jan rzeczywiście stanie po prawicy w Królestwie Jezusa. Ale tym tronem, na którym Jezus zasiadł, jest krzyż. To nie jest władza, ale to jest służba. To jest posłuszeństwo. Wręcz nawet uległość. Jan stanął po prawicy i dostał Maryję za matkę w tym królestwie służby, w królestwie miłości, w królestwie krzyża. Matka to jest ta, która jest... Mamy kilka cech mam, matek. Nie? Ale taką cechą, jedną z cech ważniejszych matki to jest to, że jest otwarta na życie, przyjmuje to życie, troszczy się o to życie, wychowuje to życie. I Maryja jest nam dana jako ta, która nas przyjmuje do siebie. Przyjmuje swoje dzieci. Ta mama ma przeróżne te dzieci. Jak wiemy, że dzisiaj jest trudnym faktem wychowanie Wiem, że mi mężczyźnie jest łatwo o tym mówić, nie? Ale wiele kobiet czasem ucieka od tego, gdzieś, gdzieś, gdzieś przerasta ten może ten obowiązek bycia matką, nie? Tej posługi matczynej. Nie? Obawia się jakby też wagi tego, czy, czy, czy człowiek zdoła być rodzicem, nie? Ale też boimy się, jakie to dziecko będzie. Nie? Maryja przyjmuje wszystkich. Maryja jest matką wszystkich dzieci. Nie? I tych posłusznych, i tych kochanych, tych wierzących, i tych niewierzących. Maryja jest właśnie dana każdemu z nas. Że każdy z nas jest właśnie dla tej matki, dla Maryi jest synem, jest córką. Nie? I, jest, i my nie jesteśmy tylko dani Maryi, ale Maryja się o nas rzeczywiście troszczy. Nie? Ona dba. Ona, ona nas wychowuje. Ona nas wychowuje. Wychowuje do tego, co dzisiaj słyszeliśmy w tej Ewangelii, czyli do krzyża, nie? Czyli, czyli do miłości. O tym już mówiłem. Jeżeli chcemy rządzić, jeżeli chcemy władać, chcemy być za kogoś odpowiedzialni, to obrazem właśnie tej władzy nie, nie jest, nie jest tron, nie jest korona, nie jest berło, nie są diademy, nie są sztandary, nie jest salutowanie, ale symbolem władzy jest zawsze krzyż. Jest ukochanie kogoś do końca, jest gotowość oddania życia za kogoś. Każdy z nas, my też mamy władzę wobec, wobec innych. Nie? Wychowujemy innych. Wychowujemy też siebie. Właśnie nie wychowujemy siebie do tego, żeby coś z tego mieć, żeby mieć z tego profity, żeby się na tym wzbogacić. Tylko żeby umieć kogoś pokochać, żeby umieć za kogoś oddać życie. Czasem mi się zdarza, że ktoś poprosi mnie, żebym pobłogosławił związek małżeński. Ktoś jest na tyle odważny. Są ryzykanci i desperaci na tym świecie. I lubię wtedy w czasie kazania na, na, na ślubie, czy kiedy udzielamy sakramentu małżeństwa, na końcu kazania właśnie pytać młodych, zadawać takie pytanie, czy jesteś w stanie oddać życie? I gdyby przyszedł taki moment, czy, dałbyś, czy, był, czy byłbyś gotów oddać życie za swoją przyszłą żonę, za swojego przyszłego męża? Czy byłbym w stanie oddać życie? Oddać to, co jest najcenniejsze dla mnie, co jest skarbem dla mnie, za kogoś drugiego.
To jest królowanie, to jest władza. Oddać życie do końca. Prośmy Maryję, żeby ona nas dzisiaj tego uczyła, żeby modliła się za nas, żeby nam wypraszała właśnie takiej łaski. Żeby też, żeby się też modliła za nas, żebyśmy też jej pozwalali być w naszym życiu. Żebyśmy tak jak Jan brali ją do siebie. Żebyśmy chcieli z tą Maryją być, obcować. Nie? Pozwolili jej towarzyszyć w naszej codzienności. Żeby ona nam nieustannie pokazywała na, na Chrystusa, w którym jest zbawienie. Tu pierwsze czytanie nam mówi, że chociaż Maryja, chociaż, przepraszam, ta niewiasta, my tu czasem mówimy o Maryi, nie do końca to jest nie, jakby w stu procentach interpretacja mówiąca o Maryi, chociaż ona ucieka, nie? To zwycięstwo się dokonało. I żeby ona, Maryja, właśnie nam pokazywała też, że chociaż w życiu naszym dokonują się jakieś trudności, to jest zbawienie, że ostatnie słowo nie należy do przegranej, do grzechu, tak jak do śmierci, tylko zawsze do Pana Boga, bo zbawienie nastało i zbawienie trwa. Ono się nigdy nie skończy. On jest przed wszystkim, co mówi dzisiaj Paweł, i wszystko w nim ma istnienie. Niech Maryja nam to pokazuje, niech nam wymadla tą łaskę.